Witaj, mój drogi widzu. Widzę, że odcinek o zarobkach wzbudził tak samo dużo zainteresowania, jak i kontrowersji. Wielu z Was, znaczy wielu, niektórzy z Was wiedzieli dokładnie, o co chodzi, bo wytłumaczyłem na początku materiału. I zachęcam Cię, żebyś został do końca tego materiału, bo później omówię z Tobą moje zarobki z czterech miesięcy. Grudzień, styczeń, luty i marzec. Żebyś nie miał absolutnie żadnych wątpliwości i będziesz miał podane to w liczbach, będziesz miał wyszczególniony każdy miesiąc po kolei, ile tygodni, średnia tygodniowa, żebyś wiedział dokładnie, ile ja zarabiam. I teraz tak, w poprzednim materiale wspomniałem, że żeby go zrozumieć, musisz obejrzeć jeszcze poprzedniejsze materiały, które mówią o tym, ile ja robię mil w tygodniu. I są to mile realne. To nie są mile wyimaginowane, tylko to są realne mile. Musisz pamiętać, że w Stanach tydzień tygodniowi nierówny. Ok? Nie zawsze jest tak, że zrobisz trzy tysiące mil. Nie zawsze jest tak, że zrobisz trzy i pół tysiąca mil. Nie zawsze jest tak, że zrobisz dwa tysiące mil. Więc ciężko jest wypowiedzieć się, zresztą zaraz to zobaczysz na papierze, że ciężko jest się wypowiedzieć, ile średnio miesięcznie zarabiasz tylko i wyłącznie z jednego miesiąca. Ja zrobiłem podsumowanie z czystej ciekawości też dla siebie, ile, ile ja zarabiam tygodniowo. Więc to dla mnie też taka, taka ciekawostka. Ale do czego, do czego zmierzam? Generalnie stawki chicagowskie sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt centów na milę. Takie są stawki chicagowskie. Więc jakiekolwiek mile nie będę robił, jeżeli to przemnożysz przez tą stawkę, wyjdzie Ci zarobek z mil. Do tego musisz doliczyć, doliczyć stopy. Jeżeli robię tych stopów załóżmy sześć, niektóre firmy płacą za wszystkie stopy, niektóre płacą tylko za, nie płacą, przepraszam, nie płacą za pierwszy stop, za pierwszy rozładunek i za załadunek. Czyli jeżeli robię takich stopów sześć, mam płacone tylko za cztery. Ok? Żebyś miał jasność. Możesz sobie wybrać dwie opcje. Daję Ci dwie opcje po sześćdziesiąt pięć centów i dwie opcje po, i dwie opcje po siedemdziesiąt centów na milę. Czyli możesz sobie obliczyć, jak to wygląda ze wszystkimi stopami płatnymi i bez wszystkich stopów płatnych. Stawka sześćdziesiąt pięć albo siedemdziesiąt centów za milę. I wtedy masz realne zarobki. Ok? Nie będziemy tutaj poruszać kwestii tego, ile Ty zarobisz na sponsoringu. Bo po pierwsze, nie wiem, jaką będziesz miał stawkę na sponsoringu. To już musisz sobie sam obliczyć, wiedząc, jakie są realne mile, które Ci pokazałem, które można zrobić w Stanach, w firmie, która ma poukładaną robotę.
I wtedy będziesz wiedział, ile zarobisz. Wtedy będziesz wiedział e, milażowo mniej więcej, ile możesz zarobić i ile za stopy, które masz płatne czy niepłatne, bo nie wiem, jak to teraz jest w zależności od tego, jak, jak to jest w firmach sponsorujących i jak to wygląda. Więc to są realne mile, to są realne rzeczy, to są realne fakty, jakie są. Więc bardzo Cię proszę, masz prostą regułkę, cofnij się w materiałach, tam sobie zerkniesz wszystko po kolei i będziesz wszystko wiedział. Natomiast ja tu mam w tej chwili materiał, bo sobie spisałem ze swoich, ze swoich wyciągów bankowych, jeśli chodzi o przelewy z firmy, w której pracuję. Ja Ci podam te kwoty, także jakbyś miał ochotę sobie wziąć kawałek kartki, długopis, sobie to zapisać, żeby może będzie Ci łatwiej to wizualnie zobaczyć. Więc, więc ja Ci to powiem, ile ja tutaj zarobiłem. I teraz tak, bardzo ważna rzecz. Ja nie powiem Ci, ile dni pracowałem w danym tygodniu, w danym miesiącu. Chcesz wiedzieć średnią? Ja Ci podam średnią zarobków, ale ja Ci nie powiem, czy to było pięć dni, czy to było sześć dni, czy to było siedem dni. Nie powiem Ci. Po prostu to jest średnia tygodniowa za wyjechane tam, powiedzmy, ustalmy pod siedemdziesiąt godzin w tygodniu, ok? Może to być pięć dni, może to być sześć dni, a może to być czasami sześć i pół dnia w pracy. Co Ci udowodnię w następnych materiałach, jeżeli będziesz zainteresowany dalszym oglądaniem kolejnych materiałów, bo jestem akurat w trakcie realizacji takiego siedmio, sześcio i pół dniowego tygodnia pracy, bo już wiem, że będę pracował sześć i pół dnia. Także mój drogi. Aha, jeszcze bardzo ważna rzecz. Pamiętaj, że w tym mate-, w tych, w tych danych zawierają się dwa tygodnie wolnego w grudniu, żebyś miał tego świadomość. Ok? Ale ja to przeliczyłem na wszystkie tygodnie, na wszystkie tygodnie, łącznie z tymi dwoma tygodniami wolnego. Ok? Także jeżeli masz ochotę obliczyć sobie całościowo kwotę, którą ja Ci podam i podzielić to, podzielić to przez ilość tygodni, które tylko pracowałem, bez tych tygodni wolnych, to będziesz mógł tak uczynić i wtedy wyjdzie Ci kwota, która będzie, yy, będzie, yy, taka, że tak powiem, już bardzo realna, chociaż momencik, zaraz, yy, zaraz sobie to obliczę tutaj szybko na komputerze, żeby nie było, bo mam tutaj kwotę, to też Ci podam, ile to wynosi w momencie, kiedy ja bym pracował tylko, bym pracował bez tych tygodni wolnych wliczonych w tą średnią. Także podam Ci tą kwotę Również, żebyś, drogi widzu, miał jasność tej sprawy. Ok, ja już wiem, jaka to jest kwota, więc zaczynamy, ok? Grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zarobiłem w grudniu, przez cały grudzień, wpłynęło mi na konto dwanaście tysięcy sto osiemnaście dolarów i dwanaście centów. Z czego pamiętaj, że tu są jeszcze listopadowa wypłata jest. Z ostatniego tygodnia listopada wpływa w grudniu, więc żebyś miał to na uwadze. Było cztery i pół tygodnia, cztery i pół tygodnia było w grudniu. Liczę kalendarzowo, nie rozbijam się tam na dni pracujące, niepracujące, nie bawię się w to. Liczymy tygodniowo, od niedzieli do niedzieli. dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dwa dolary i dziewięćdziesiąt jeden centów na tydzień w grudniu wypadło. Styczeń, moi drodzy, styczeń dwa dwadzieścia pięć i tutaj to już jest liczone z tymi dwoma tygodniami wolnego, którym, o których mówiliśmy. Wpłynęło mi siedem tysięcy czterdzieści pięć dolarów i dziewięćdziesiąt cztery centy na konto. Z powrotem było cztery i pół tygodnia, co daje nam tysiąc pięćset sześćdziesiąt pięć dolarów i siedemdziesiąt sześć centów na tydzień. Taka jest, taki jest wynik stycznia. Luty, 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 cztery tygodnie, dziesięć tysięcy sto pięćdziesiąt dziewięć dolarów i trzydzieści trzy centy. Średnia dwa tysiące pięćset trzydzieści dziewięć dolarów i osiemdziesiąt trzy centy na tydzień. Marzec dwa dwadzieścia pięć, znowu były cztery tygodnie, wpłynęło mi osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt cztery dolary i pięćdziesiąt centów, co daje średnią tygodniową dwa tysiące dwieście trzydzieści osiem dolarów sześćdziesiąt dwa centy na tydzień w, w miesiącu marcu. Łączna kwota zarobiona w te cztery tygodnie to jest trzydzieści osiem tysięcy dwieście siedemdziesiąt siedem dolarów i osiemdziesiąt dziewięć centów. Jeszcze raz powtórzę, trzydzieści osiem tysięcy dwieście siedemdziesiąt siedem dolarów i osiemdziesiąt dziewięć centów. W ciągu tych czterech miesięcy tyle zarobiłem. I teraz tak, dzieląc to przez wszystkie tygodnie, wliczając wolne tygodnie, które były w grudniu, moja średnia, bo to jest siedemnaście tygodni, moja średnia wyniosła dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt jeden dolarów i sześćdziesiąt cztery centy. Jeżeli zaś bralibyśmy pod uwagę, że, e, te minus te dwa tygodnie, które nie pracowałem, to średnia wychodzi dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt jeden dolarów osiemdziesiąt pięć centów. I teraz tak, mój drogi widzu, to są stawki brutto, ok? Od tego musisz sobie odjąć podatek. I już Ci mówię, mój drogi, zanim zaczniesz się tutaj bulwersować, że to przecież nie jest, e, realne, co ja mówię, bo tu jeszcze podatek, a ile tego podatku, a co i jak.
Cofnij się w materiałach, jest materiał o podatku, jest porównanie W dwa i dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć w przypadku singla bez rodziny, więc będziesz mógł sobie włożyć, ułożyć kwotę z tego, ile to jest netto. Pamiętaj, stawki podatkowe się różnią od siebie w momencie, kiedy masz żonę, masz dzieci i tak dalej, i tak dalej. Ja nie jestem specjalistą podatkowym, więc ja nie jestem Ci w stanie odpowiedzieć, czy to będzie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści procent z Twoich podatków, z Twoich zarobków, ten podatek, ok? Także nie miej do mnie pretensji, że nie podaję Ci faktycznych, faktycznych takich na rękę pieniążków, które, które Ty byś chciał brać, jakie Ty byś brał, bo ja nie pracuję w urzędzie skarbowym, ok? Cofnij się w materiale, będziesz miał mniej więcej pogląd, ile trzeba obliczyć. Ja myślę, że tam, tam nie pamiętam, dwadzieścia albo dwadzieścia pięć procent było dla singla. Dla singla, pamiętaj, mając żonę, dziecko, to są inne stawki, ok? Sytuacja jest inna. I teraz tak, to jest przykład w moim przypadku, to, to był przykład w moim, w moim przypadku tylko, co ja zarabiam. Tak jak Ci powiedziałem wcześniej, na sponsoringu stawki mogą być inne. Mile też mogą być inne, bo te może, może będziesz robił mniej mil, a może będziesz robił więcej mil. Ok? Także nie miej do mnie pretensji, że ja tutaj coś zakłamuję, bo ja Ci mówię prawdę, wyciągnąłem sobie z, z wyciągów bankowych. Oczywiście od razu Was uprzedzam, nikomu nie udostępnię swoich, że tak powiem, bankowych informacji, bo, bo nie. Bo to są moje informacje, to są informacje prywatne. Uważam, że do tej pory mówiłem prawdę i nie mam zamiaru kłamać tutaj Was i, i, i w nawiązaniu do tamtego materiału, żeby było całkowicie już jasne, żebyście nie mieli absolutnie żadnych wątpliwości. Teraz wiecie, ile konkretnie ja zarabiam i to w momencie, kiedy ja Wam daję przekaz realnych mil, możecie sobie obliczyć, bo dałem Wam regułkę na początku tego filmu, dałem Wam regułkę, jak to obliczyć i jak to ma wyglądać, ok? Także macie już teraz w stu procentach to, co chcieliście wiedzieć. Natomiast na pewno znajdą się wśród Was tacy, którzy będą za chwilę, o, bo to jest gadanie tylko z D i w ogóle, że ja kłamię, że to jest za dużo, że to jest za mało. Nie, nie interesuje mnie to, ja Ci podałem to, co ja zarabiam. Czy mi wierzysz? Jeżeli mi wierzysz, to ok, fajnie, jeżeli mi nie wierzysz, też ok, fajnie, ja to szanuję. Nie ma, nie ma problemu. Tylko uwierz mi, że rzadko który youtuber, prawdopodobnie, który zarabia pieniążki, wyjmie ci yy, i pokaże ci, bo ja ci nie pokażę swojego statementu, bo to są moje prywatne sprawy, ale ja ci powiedziałem, ile, ile ja zarabiam. I tak to wygląda realnie.
I tak to wygląda realnie, no i nie wiem, dla niektórych to jest dużo, dla niektórych to jest mało. Ja Wam powiem tak, w porównaniu do pracy, którą się wykonuje, to jest za mało pieniędzy i w porównaniu do kosztów utrzymania w tej chwili w Stanach Zjednoczonych to jest za mało pieniędzy. Takie jest moje zdanie w tej chwili, bo koszta utrzymania w Stanach są bardzo drogie, ale to o tym będzie w ogóle zupełnie inny materiał, na który już teraz, drogi widzu, chciałbym Cię zaprosić. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani i zadowoleni z tego, co usłyszeliście. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam do oglądania następnych materiałów, do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.